Sportowego, właściciel serwisu oponeo kropka p l.
Krzysiek Chwaliński, zapraszam na sportowy R M F Max.
O, ho, ho, ho.
Zaczynamy od piłki nożnej, bo dziś kolejny ważny mecz w kontekście Pucharu Polski, a wieczorem gra Champions League.
Nie wbijaj w ziemię. Spadnie, spadnie.
Zaczynamy od rodzimego podwórka.
I też jeszcze mam problem, żeby jeździć prosto, tak jak teraz pewnie widzicie, ja już się skrzywiam.
Przed szansą awansu do finału Pucharu Polski stanie dzisiaj Olimpia Grudziądz, która zmierzy się w półfinale z Lechem Poznań.
Czy skrzywiam, już kieruję się bliżej ku temu właśnie głównemu szlakowi.
To właśnie Olimpia wcześniej sprawiła dużą niespodziankę, eliminując z Pucharu Wisłę Kraków i Wartę Poznań.
I to... Mm, staram się to tutaj ćwiczyć, bo wiecie, tutaj może jeszcze nie ma problemu, ale jak wyjadę na trzebież, no to mogą być jaja potem, no nie?
Lech Poznań też ma wielką ochotę na awans. Wystawi dzisiaj w Grudziądzu najmocniejszy skład. Wszystko dlatego, że zespół z Poznania ma szansę na pierwszy od pięciu lat awans do finału Pucharu Polski, dlatego sztab Lecha ten mecz traktuje bardzo poważnie.
Mogą być jaja.
Do Grudziądza między innymi pojechali nieobecni w ostatnim meczu ligowym Balua i Isak.
No ja tu nie chcę, ja chcę być tu, kurczę, operatorem jednym z lepszych w nadleśnictwie, mimo że nas nie ma dużo.
O tym, że Lech nie lekceważy grającej na czwartym poziomie rozgrywkowym Olimpii, świadczą również przygotowania do dzisiejszego spotkania.
Na bieżąco musieliśmy zobaczyć, jak na żywo gra Olimpia i tutaj nawet wykorzystaliśmy teraz w weekend trenera Wędzonkę, żeby z...
Okej, okej, puszczam. Też powiem wam, że Artur mnie pochwalił.
ten zespół.
Mówił asystent trenera Lecha Dariusz Sygutka.
Powiedział, że no kurczę, nie ma tak źle.
Pierwszy gwizdek na stadionie w Grudziądzu o osiemnastej.
Ale też muszę wam się do czegoś przyznać,
Wojciech Marczyk. Jutro w drugim półfinale
bo nie miałem do czynienia z, z maszyną. No chwilę siedziałem na Komatsu, ale to nie, nie był i dla mnie, i dla mojego kolegi, który udostępnił mi tą maszynę, nie był to dob- dobry moment.
Wieczorem czekają nas też pierwsze mecze ćwierćfinałowe piłkarskiej Ligi Mistrzów. Atletico Madryt zagra z liderem tabeli Wcześniej Atletico wyeliminowało
Znaczy moment był dobry, ale chwile momentami były przerażające, jak <laughs> chwyciłem, wiecie, sztukę i chciałem ją ściąć. Czy nie, na odwrót.
Nie ma wątpliwości, że Manchester City ma niezwykłych zawodników.
Wiecie, wziąłem głowicę do sztuki, no i chciałem ją właśnie chwycić.
Na pewno lepszy Torres, ale ćwierćfinał to dwa spotkania.
A zamiast, zamiast nacisnąć yy, chwytanie, to nacisnąłem, żeby ją ściąć.
Mówi trener drużyny z Hiszpanii Diego Simeone. W drugim dzisiejszym spotkaniu Liverpool zagra na wyjeździe z Benficą Lizbona.
No i już tak było.
Początek obu spotkań po dwudziestej pierwszej.
No, styki były, styki były, wiecie, no może tam nie było aż tak źle, bo kolega był czujny i od razu zareagował.
Sportowego, właściciel serwisu Oponeo.
Od razu dobrze zareagował, wybronił nas z tej sytuacji.
Czeka nas gwałtowne i krótkie uderzenie ciepła.
Ale jak, jak byłbym sam,
Najcieplejszy okres w pogodzie przypadnie na jutro i czwartek. Wtedy na termometrach zobaczymy już dwucyfrowe wartości.
to byłbym, no, pielucha do zmiany, no.
Według prognoz nie zabraknie też momentów ze słońcem.
Co, co będę dużo <laughs> mówił.
To teraz wróćmy do naszej dzisiejszej szarej i ponurej rzeczywistości.
Co będę dużo mówił. No nie było wesoło.
Za oknami w całym kraju przeważa pełne zachmurzenie, a gdzieniegdzie mogą się pojawić opady deszczu.
Ale po pierwszych chwilach na Ponsse powiem wam, że to sterowanie jest chyba trochę łatwiejsze niż w Komatsu.
Na termometrach od szóstki na północy przez ósemki w centrum po dziesięć stopni na południu i zachodzie.
No, ale jeszcze chciałem wam wrócić do tego, co, co wam chciałem dopowiedzieć, że trochę was oszukałem, ponieważ
Słuchajcie, R M F Max, tak przed momentem się zastanawiałem, jaki tygodnia, bo wczoraj poniedziałek stał się taki energetyczny i taki fajny po szesnastej do dziewiętnastej, że ja to już myślałem, że może czwartek, ale jeszcze mamy fajny wtorek.
no, udało się załatwić. Artur mi załatwił wcześniej, jeszcze przed odbiorem mojej maszyny. Zabrał mnie na symulator. I to powiem wam, że taki symulator, jakiego się nie spodziewałem.
No i podczas tego wtorku jest w siódmej w R M F Max. Piotrek i
Od początku Artur mi mówił: Dawid, żebyś tam cudów nie spodziewał, bo to jest taki, no nie jest najnowszej generacji ten symulator.
ładnie wita was Sama i Vito
No i zajechałem tam do chłopaków w umówione miejsce.
No to ruszamy z powrotem.
A Artur tam mnie zaprosił właśnie do tego polu, gdzie jest ten symulator. Szedłem do środka i jak zobaczyłem ten symulator, ja mówię, ja pierniczę, przecież to jest po prostu, wiecie, siódme niebo, jakbym takie coś miał w domu. Ja zresztą podejrzewam, jak wielu z nas, a też chłopaki się czasami chwalą na grupie Okiem Zula, jak siedzą na Farming Simulator i siedzimy i ścinamy te sztuki. To tak, też się w to bawiłem. To wiecie, chłopaki, jakbyśmy wszyscy mieli coś takiego, zresztą dziewczyny pewnie też, nie będę tutaj nic mówił, bo sam osobiście znam jedną dziewczynę, która jeździ na harwesterze. Serdecznie pozdrawiam. Także też pewnie byśmy wszyscy razem siedzieli na takim czymś. Wstawię wam zdjęcie pewnie, jeśli mi się uda, to właśnie teraz będziecie to zdjęcie widzieć, jak to wygląda i tam kilka ujęć. Kilka ujęć właśnie z tego symulatora. No świetna sprawa. I też dużo mi pomogła, bo jak już przyszła maszyna do mnie, to nie myliłem się z tym właśnie, gdzie co jest, bo na tym symulatorze też spędziliśmy trochę czasu. Zresztą tak naprawdę czasu mogłem spędzić ile chciałem, ale już też, no wiecie, jakoś to tam szło, a mimo wszystko na żywo, może to dziwnie zabrzmi, ale na żywo jest trochę łatwiej. Na żywo jest trochę łatwiej. No i widzicie, tu też się gubię w takich momentach, że ta sztuka nie leci prosto. Ja tak naprawdę teraz trochę mam gorzej ją ułożyć, ale to ją ułożę tutaj z boku. Od razu mówię, jakby oglądał ktoś tutaj ode mnie z moich, nie, to jest krzywe, z tego nie zrobiłbym kłody, żebyście potem tu nie mówili nic na mnie. Dobra, ale te gałęzie jeszcze będę musiał tutaj odsunąć, żeby było łatwiej do zrywki. Bo może się tak zdarzyć, że jeszcze ja na tą zrywkę siądę. Także te gałęzie sobie od razu odsunę. Bo już nawet to poruszanie tą głowicą mi jakoś tam wychodzi. Co możecie widzieć. Chociaż mogłem symulować, chociaż wiecie trochę, że mi to tak nie idzie, bo kurczę. Cała seria będzie się nazywać od... Zresztą już się nazywa i nawet widzicie przecież tą nazwę, bo to już jest drugi odcinek, ale pierwszy jeszcze nie jest wstawiony, dlatego tak powiedziałem. Yy, seria nazywa się Od zera do mastera, operator harwestera, a tu po drugim dniu już kurczę jest... Jest po prostu, wiecie, ogień. Ty, ty nie lubisz mnie już. Dobra. I powiem wam, że jak czasami te cienkie sztuki wydają mi się dużo łatwiejsze do, do ścięcia, tak często właśnie te cieńsze sztuki robią mnie w konia.
I to tak, i to tak chamsko, bo tam była taka brzuska. I powiem wam, że no właśnie rozwaliła mi prowadnicę. Kurcza, to taka sztuka, no... Kurde, mać, nie wiem, chyba dziesięć sztuk na metr sześcienny by potrzeba. Także naprawdę bardzo cienka. No ale gdzieś właśnie zbyt pewnie chyba ją wziąłem i... Dobra, utnę też. Niech będzie. Dobra, cofnę się jeszcze potem tutaj z lewej. Ogólnie kamery nie włączam do cofania, bo jakość jej jest troszkę wątpliwa. Nie będę tutaj ukrywał, zresztą widzieliście ją wcześniej. No, z tym czubkiem to na pewno sobie nie poradzę, no ale trudno. To jest wszystko krzywe, naprawdę. No tu jest taki brzydki ten zrąb. Też właśnie ciężko porównać jakąś naszą wydajność tam na przykład do chłopaków, jak są... Ja przede wszystkim to widzę, że bliżej tam, bliżej morza, czym bliżej morza, tym piękniejsze te lasy. O, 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 o. Dobra, dobra, stój, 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 na spokojnie. Postawię już ten czubek. W sumie i tak chyba nic mądrego bym z tego czubka nie wymyślił. Dobra, jo, to też wiem, że jak ścinam, to muszę minąć sobie, minąć sobie pniaka, bo no robi się dosyć, dosyć wahliwie. O, i tam już na dole coś takiego jest, tam już to widzę. To już się nauczyłem, że wiecie, biorę sobie ją wysoko i potem po prostu to docinam na opał. Dobra, było niebezpieczne przez chwilę, ale wszystko pod kontrolą. Wszystko pod kontrolą, kurczę, ale... No i widzicie, no, pogoda zła. Normalnie byłbym od rana w domu, ale tak to jeszcze nie ma tragedii w tej maszynie. I powiem wam też, że co już widzieliście na pierwszym filmie, ja już miałem mówić, że nie widzieliście, widzieliście na pewno. O, złapałem, no to było klasa. No po prostu jak, jak zawodowiec. Ale wracając właśnie, że widzieliście, że zajmuję się też detailingiem i kilka rzeczy z tego detailingu śmiało można przenieść do, do tematyki leśnictwa i do leśnej. Ja konkretnie do maszyn, bo tak do, do ludzi to nie.
No ale właśnie będę chciał spróbować, jak działa ta niewidzialna wycieraczka na szybach. Bo w aucie jest to coś pięknego. Dobra, do dekłoda pójdzie. I wiecie, tak tutaj przykładowo, to wydaje mi się, że to będzie świetna sprawa. Bo mimo tego, że do... Oj, tamten za krótki się uciął. Dobra, no ale to będziemy pamiętać o tym. Dobra, tego też wezmę tu trochę dalej. I jak do niewidzialnej wycieraczki pewnie część z osób z Was wie, potrzeba no, wyższej prędkości. No ale tutaj jest bardzo stroma ta szyba. I kiedyś, wiecie, u nas w M T Z z tyłu nie mam wycieraczki zamontowanej z tyłu. I kiedyś sobie zamontowałem tak na szybko, wiecie, bez czyszczenia szyby, bo to trzeba z-, z-, zrobić w miarę jakoś, no profesjonalnie zrobimy. Ale zrobimy ten test takimi środkami, żeby każdy z Was mógł te środki mieć po prostu, kupić, a nie na zasadzie, że o, bierzemy maszynę i będziemy czyścić szybę maszyną, tak, że weźmiemy tam jakiś twardy pad czy coś i tą szybę pięknie wypolerujemy, chociaż wypolerować szybę też będę chciał i też Wam to pokażę, ale takimi łatwiejszymi sposobami. No właśnie i, i wtedy ta szyba u mnie w tym ciągniku, powiem Wam, że naprawdę no, chodziła całkiem dobrze. I mimo tego, że może ta, że może ta woda tak nie spływała, ten deszcz tak nie spływał, to mimo wszystko ta widoczność była dużo lepsza, bo wiecie, ajajaj, o, o, ale cząsło. Czepło, czepło, że tak powiem. Czepło. Dobra, wysoki pniak, obniżymy go. Chyba że go zaraz zakryję, solidnie go tu zakamufluję i nic nie będzie widać. Ajajajaj, nie poczekałem aż pikło. Z, z tym się jeszcze gubię. Radio co chwilę gaśnie, żeby się nie mówili, że o, co to za maszyna, że nie działa radio. Leci radio R M F Max przez internet, bo zwykłej R M F-ki nie słucham. Bardzo lubię, albo swoją muzykę często słucham. Taka, która wiecie, a na R M F C jest naprawdę spoko. Bardzo fajnie się tego słucha. Złapę, złapę. Tam go do opału, tutaj obok.
Tu będę miał kłodę z tego. Mam nadzieję, że tam nie ma nic, że, co mnie zdziwi. Też widzicie, kiedyś myślałem, że tą głowicę trzeba na chama wręcz wepchać w ziemię, że tak to działa, no ale no tak to nie działa już. Zresztą mówiłem wam właśnie w pierwszym filmie na podsumowaniu, że kwestia jest wyczucia. Kwestia jest wyczucia, ale naprawdę nie ma się co bać i nie ma się co bać próbować, bo z początku wiadomo, że każdy z nas będzie popełniał jakieś błędy i te prowadnice, łańcuchy będą szły. Zresztą, nawet jak będziecie już doświadczeni, to podejrzewam, że i tak jakieś się błędy będą zdarzały, bo po prostu będziecie wpadać w rutynę i będziecie chcieli szybko, szybko, raz, dwa, raz, dwa. Czasami po prostu nawet nie spojrzycie na to, co jest przy tym drzewie. Tak jest też w moim przypadku czasami, no ale ja też jeszcze po prostu czasami powiem wam szczerze, że nie wiem, na co zwracać uwagę. Tak, jeszcze w, w sobotę, jak próbowałem przez chwilę ciąć, to nie, zwra- nie zwracałem w ogóle uwagi na wiatr. Wiecie, i, i później no, czy nie zwracało, nie było to jakoś problematyczne, ale nie było, nie było takiej pogody, która, która by mi jakoś tam utrudniła to, tak? Ale tak jak dzisiaj, już jest trochę wietrznie. No i powiem wam, że widzicie, tak, sztuka, ale ona jest le, cienka. Przepchnę ją tam, myślę. I tak jak nie robiło mi to różnicy wtedy, tak dzisiaj naprawdę już robi tą różnicę i miałem takie grubsze sztuki. A i nie chciałem. Mimo wszystko rozmawiać i jeszcze ciąć nie jest tak łatwo. Ale ogólnie jestem gaduła, także mi to przychodzi w miarę łatwo. Dobra, popniemy sobie trochę S dwa B, bo kłoda nie wyjdzie, ale S dwa B nam to sprostuje. S dwa B, czyli metr dwadzieścia pięć, chociaż myślę, że w większości kraju już dwa i pół. Do zrywki pewnie chłopaki ma, macie łatwiej. Ale... Dobra. Wyrównamy sobie. Pójdzie teraz? Poszło. Świetna sprawa. Też co do, niewta-, nie, do niewtajemnicz-, dla niewtajemniczonych, którzy no nie siedzą w leśnictwie i nie wiedzą, jak to wygląda, a widać, jak to szybko tu chodzi wszystko. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. To wam pokażę, jak to jest fajnie. Jak to jest fajnie wszystko tutaj skonstruowane. Bo ja powiem wam szczerze, że jak pracowałem w lesie, ale jeszcze z maszynami nie miałem w ogóle do czynienia. Zaraz jak tutaj sztukę zetnę, to wam pokażę. Dobra, ja ją zetnę tutaj, no nie na siebie, ale troszkę w bok.
I sobie cofnę, żeby ją wyprostować. Teraz patrzcie. Ogólnie tutaj macie biegi. Chcecie jechać do tyłu, to dajecie sobie do tego, do tyłu. Tu macie do przodu. No, wszystkich wam nie będę rzeczy tłumaczył, bo wszystkie są bardzo ważne i tak naprawdę wszystkich tutaj używamy. Ale jak to drzewo tak fajnie łup, łup, wiecie, wybiera ten rozmiar. Tu macie trzy guziki. I je możecie, znaczy trzy, więcej macie guzików, ale ja używam tylko trzech. I możecie je programować według swoich własnych ustawień, no jak chcecie, tak? Jak wolicie. Ja pod, mam od najkrótszych do najdłuższych, czyli używam, pierwszy mam metr dwadzieścia pięć, drugi mam dwa i pół, trzeci mam kłodę, czyli cztery metry. Jak na przykład teraz klikam, klikam sobie numer trzy, patrzcie, tylko wezmę w górę, żeby klikam. I on nam wybiera, co chcemy ciąć. Mamy cztery osiem, bo tam wszystko robicie w ustawieniach. Jak kłodę normalnie tniemy, tniemy od cztery zero pięć do cztery dziesięć, to właśnie ustawiamy też, żeby maszyna w takim obrębie pracowała, żeby ona właśnie y, mogła sobie tak to wybrać, między coś między w tym rozmiarze, bo no, maszyna jest dosyć szybka, wiecie, to dosyć szybko, szybko wszystko wybiera. I to jest tak samo fajnie, to można porównać do tego, jak my teraz mamy ciężko ustrzelić, żeby, żeby zatankować za pięćdziesiąt złotych na stacji paliw. Tak? No, są takie ceny paliw, że no nie idzie tego ustrzelić, naprawdę. No i tak samo tutaj maszyna y, ciężko ma wybrać, jakbyśmy przykładowo chcieli ustawić równe cztery metry, o, albo równe cztery zero pięć. Tak, no to wtedy jest to, maszyna ma ciężko i musimy jej dać właśnie jakiś ten, chociaż mały margines, no tam wiadomo, że te dwa centymetry minimum, ale jak się da więcej, to, to dobrze jest dać jej więcej, bo wtedy też ona szybciej wybiera. Czasami są takie momenty, że ona idzie w przód, tył, w przód, tył, w przód, tył, wiecie, bo ona szuka tego momentu, żeby, żeby po, po prostu zapikać. O, żeby zrobić ten piękny dźwięk. A wtedy jak słyszymy ten dźwięk, to możemy klikać na piłę i tniemy. Dzisiaj też pierwsza zatankowałem do pełna
Kulturalne i bardzo Tomek Piąty dzień kwietnia, Charli X C X.
i powiem wam, że czuć różnicę, bo maszyna jest dużo stabilniejsza.
Więcej o naszej muzie na r m f max kropka p l.
No mimo wszystko tutaj wchodzi te tu prawie czterysta litrów.
Zaglądam oczywiście do mojego ulubionego kalendarza świątecznego.
Także no przy dzisiejszych pieniądzach trochę to jest.
Dzisiaj mamy Dzień Karmelu. Możecie polewę? No można, no trochę kalorii jest, ale przecież to pyszna sprawa.
Zobaczymy, na ile nam to starczy. Sam jeszcze nawet nie wiem.
Uwaga kierowcy, dzisiaj jest Dzień Grzeczności za kierownicą.
Ej, dobra, to jest ogólnie chyba trochę ryzykowne.
No to jak już dzisiaj zaczniecie być tacy grzeczni za kierownicą, to już niech wam to zostanie na zawsze. Szerokości w R M F.
Albo i nie. Właśnie widzicie, nie wiem, bo ta sztuka jest dosyć tam blisko. Jakbym nie chciał tutaj sobie zrobić żadnej krzywdy. <laughs> Dobra, tu się ogólnie będę głowił.
Dobra, poszło. Ale powiem wam, że jest aż taki, takie momenty są, że człowiek się boi, bo no mimo wszystko, jak ciąłem piłą, to no miałem jakieś pole manewru. Wiedziałem, gdzie, że mogę uciekać, tak? Zawsze sprawdzałem, wiecie, według przepisów macie dwie drogi, że według przepisów B H P macie dwie drogi ucieczki. Musicie mieć minimum, minimum przygotowane jak coś, w zależności od tego, gdzie wam sztuka poleci. Ale tak naprawdę możecie uciekać wszędzie. A maszyną, takim kolosem, no nie mam gdzie uciekać. <laughs> Mogę się co najwyżej cofnąć czy coś, albo ratować żurawiem, żeby, wiecie, gdzieś tą sztukę przepchnąć na boki. No i właśnie czasami tak, no, no dosyć tak spokojnie staram sobie, staram się jeszcze podchodzić do tego wszystkiego. Damy sobie tutaj, bo to jest brzydkie. O, tu sobie wyprostuję. Tutaj dam to. To już też dam do P. No. Ogólnie ten dźwięk jeszcze mnie opuszcza, ale mm, rozmawiałem z chłopakami. Na razie się nie przejmuję tym, bo wam właśnie opowiem w odcinku o maszynie tutaj jakaś gwarancja na to jest. Także jak coś się rozwali, to niech się rozwali, no trudno. Na pewno nie odczuwam jakichś problemów, że y, maszyna nie ma siły czy coś takiego. To tak nie działa. Kawałek sobie odetnę, bo zrobię z tego S dwa B. To na kłodę jest za brzydkie. A S dwa B to są po prostu wałki o długości metr dwadzieścia pięć, które muszą być bardzo proste, ładne. Tak, one w, no, w przeważającej części idą później na palety. Później są robione z nich palety. Cóż, mam nadzieję, że wam dobrze mówię, bo... Mm, mm, mm. Dobra, ale to takie coś jak mam, to zrobię inaczej. Teraz spróbuję. O, żeby sobie to tutaj obkrzesać. No, puść. O. Ona, widzicie, sama to robi, że puszcza te noże, bo wtedy po prostu mogę nacisnąć piłę. O, i zeruje się wtedy wskaźnik do zera. I mogę tak jakby, no wiecie, wybierać znowu sortyment, bo żeby maszyna wiedziała właśnie, co ja chcę zrobić. No i powiem wam też, że wczoraj nawet z Arturem rozmawiałem, bo Artur sam właśnie pochwalił mnie, powiedział, że no kurczę, dosyć dobrze idzie. Nie najgorzej. I też właśnie śmiałem się do Artura, że często ludzie, znaczy szukają ludzi, wiecie, którzy mają już doświadczenie.
A ja na przykład jakbym, jakbyśmy nie mieli swojej firmy, no i byśmy właśnie, jak ja bym, no też pewnie bym pracował w lesie, podejrzewam, bardzo lubię tą pracę. Jakbym szukał pracy na maszynę i nikt by mnie nie chciał wziąć, bo nie mam doświadczenia. No tu jest trzeci dzień, no i nie najgorzej, podejrzewam, że za jakiś czas, czy za jakiś czas, podejrzewam, że w miarę szybko chyba już dojdę do tej wprawy takiej lepszej. No tylko, że też trzeba to po, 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 powiedzieć tutaj od razu, bo ja tutaj nie chcę też się jakoś, wiecie, przechwalać, bo to jest, to, to są cienkie sztuki i też wiem, jak chłopaki ścinają te sztuki, wiecie, po, po parę kubików, co mają, tak? Czyli są dosyć grube. No to, no nie, to naprawdę tam już potrzebna jest ta, to doświadczenie, bo ja tutaj, no były grubsze sztuki, ale tam jak tamtą zostawiłem, przepraszam was za bałagan, ale tam jest, wiecie, cała, całe moje uprzyrząd-, uprzyrządowanie do nagrywania, też jest moje jedzenie na cały dzień. No jak to ja w obecnej chwili, człowiek na diecie to cały dzień na, na pudełkach. Dobra, bardzo wysoko to ściąłem, ale no, zrobimy jeszcze jedną kłodę. Mm, przeszło? Nie przeszło, tak? Okej, czyli musimy... Ajajaj! Kurczę, dobra, bo to już potem jak ktoś to kupi, to będzie mówił, kto to zrobił. Także, słuchajcie, tam jest ten, gdzieś jest tam ten opał. Już jest koniec? A, koniec obrotu chyba, okej. Powiem wam, że nigdy jeszcze nie doszedłem do końca obrotu. Zawsze tam jeszcze jakiś, zawsze tam jakoś to tam jeszcze, jeszcze szło. O, też sobie tutaj damy. Oj, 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 oj. O, poszło. Dobra, spróbuję nacisnąć dwójkę, ale... Kurde, poszło dwa naraz. Ale sztos. No to, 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 to zrobiło na mnie wrażenie. Śmiało można rzec, wąski, ale ty mi teraz zaimponowałeś. Tan, tan, tan. Już są takie cienkie i... Ach, nie będę się wracał. Robię sobie takie ładne te szlaki. Mówiłem podleśniczemu, że dzisiaj, kurczę, będę chciał tam dosyć dojechać do końca. Znaczy do końca to nie dojadę, ale... Oj, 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 oj. Dobra. Chyba nie skrócę tego pniaka.
Dobra, niżej. Dobra, chociaż trochę. I powiem wam, że oduczyłem się no kręcić tym żurawiem. No może jeszcze się tam zdarzają jakieś takie, wiecie, chwile nieuwagi, że pomyślę sobie, nieważne o czym... O, widzieliście? No i teraz właśnie zapomniałem dźwignąć tej sztuki. Jeszcze nie weszło to do końca w ten nawyk. Yy... Zgubiłem wątek, co chciałem powiedzieć. Dobra, jak zgubiłem wątek, zapewne nie było to ważne. O, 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 R M F Max. Powiem wam, że też jest naprawdę bardzo fajne to wygłuszenie w tej maszynie. Pod tym względem to jestem w szoku, jak to jest <laughs> zrobione, ale no też powiem wam, że może nie jestem już aż tak w szoku, bo też wiem, ile to kosztuje, wiecie, no, no ta maszyna też jest droga, nowa to jest w ogóle, to już jest jakiś kosmos. Ale naprawdę jak się wsiądzie do tego, widzi się te wszystkie przyciski, ile tego jest, ile jest tej elektroniki. No naprawdę, nie, ją sobie, ona patrzy w prawą stronę raczej. Chyba tak, zostawię ją. Też jak to wszystko działa, to naprawdę tu jest masa, masa tej, masa tej elektroniki, masa tych rzeczy, żeby tą maszynę po prostu zrobić w tej fabryce. Też ile tu jest żelastwa. Ja pierniczę, to wiecie, to po prostu podejrzewam, że ci cyganie chętniej by ukradli tą maszynę niż ten ruski czołg, nie? Podejrzewam, że tu by było dużo więcej. <laughs> Też muszę sprawdzić, ile waży czołg, bo nawet nie wiem. Oj, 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 dobra. Wybierz sobie. O, nie, dobra, muszę cofnąć. O, widzicie, bo się pogubiła miara, jest minus sto siedemdziesiąt, sto siedemdziesiąt pięć. Teraz widzicie pewnie tu i tu. O, i teraz sobie ładnie złapał nożycami. Nożycami, nożami. Dobra, tam coś jest. Także, no jak nie są proste drzewa, to niestety trzeba jej po... Gdzie ty tu tak daleko poszłaś? Co ty to? No, trzeba uważać właśnie, żeby nie hukło w maszynę, bo to widzicie, no. Nieraz się widzi, jak chłopaki mają sztuki gdzieś, kurde, wbite w maszynę. Podejrzewam, że no nie od tego, tak? Tylko No gdzieś tam coś się przydarzyło jednak, że może gdzieś ten wiatr czy coś nie pomógł.
Taka muzyczna atmosfera tylko w R M F Max. Piąty dzień kwietnia roku dwa tysiące dwudziestego drugiego, wtorek po południu. Piotrek Niwald do dziewiętnastej. Zaglądam sobie tu, zaglądam sobie tam.
Ale no trzeba się pilnować.
No i trafiłem na taką informację, że chiński rząd szuka rozwiązań, które pozwoliłyby zatrzymać pogłębiający się kryzys demograficzny w kraju.
O, skróciłem go.
Opublikowane w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym wyniki spisu powszechnego wykazały, że w dwa tysiące dwudziestym roku w Chinach urodziło się dwanaście milionów dzieci, najmniej od lat sześćdziesiątych dwudziestego wieku.
Klasa też. Tutaj są takie dwa pedały.
Wstępnie szacunki na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy wskazują natomiast na dziesięć przecinek sześć miliona urodzeń.
Ogólnie one są od poziomowania podstawy żurawia.
No i żeby to Chińczykom tłumaczyć, myślę, że do tej pory byłoby trudno.
Tak jest w Ponsse. O, patrzcie, no ten pniaczek to mi wyszedł elegancko.
To się udało, no ale widzicie, świat się zmienia.